Cmentarz szczurów. Banicja. Lato tego roku było dla Krzysztofa okresem trudnym. Nie wiedział, jak dalej potoczą się jego losy. Wypoczynek zakłócały mu złe sny. Wiedział, że od września nie pójdzie do pracy i przypuszczał, że sprawy w sądzie będą wlokły się miesiącami. Nie pomylił się. Prawie z dokładnością do jednego miesiąca wyliczył sobie, kiedy zapadną wyroki. Tymczasem nie zamierzał biernie czekać i odpowiedział na ogłoszenie dotyczące pracy w prywatnej szkole. Aby uzyskać tę pracę, musiał stoczyć mały pojedynek z konkurencją. Wygrał i od września został zatrudniony jako serwisant i nauczyciel w znanej w mieście prywatnej szkole językowej. W sierpniu czekało go jeszcze niezwykłe wyzwanie. Musiał błyskawicznie nauczyć się pracy z nową pomocą dydaktyczną, czyli tablicą interaktywną. Od września otrzymał zadanie prowadzenia szkoleń w zakresie używania tych tablic. Dziwnym zbiegiem okoliczności Krzysztof znalazł się w szkole, której założycielem był Piotr Józefowski, czyli dyrektor liceum, w którym Krzysztof wsławił się wypiciem szlachetnej whisky, a później kolega z uniwersyteckiej czytelni pedagogicznej. Właścicielem i dyrektorem tej placówki był sympatyczny, trochę rubaszny jegomość, przyjaciel wymienionego dyrektora. Był poinformowany o walkach z gołębim sercem, a jednak nie zawahał się zatrudnić Krzysztofa. Wiedział też, że jeśli Krzysztof wygra sprawy sądowe, to tymczasowa umowa ulegnie rozwiązaniu i Krzysztof powróci do macierzystej szkoły. Szkoła prywatna miała specyficzny charakter. Uczęszczały do niej dzieci z elitarnego i bardzo bogatego środowiska, a czesne było bardzo wysokie. Praktycznie wynosiło równowartość pensji początkującego nauczyciela. Zatem rodzice w tej szkole mieli bardzo duże uprawnienia oraz mieli bardzo duży wpływ na wybór kadry nauczycielskiej oraz ocenę prowadzonych zajęć. Szkoła odnosiła duże sukcesy na terenie miasta, a jej uczniowie i absolwenci zajmowali najwyższe lokaty w przeróżnych rankingach i konkursach.
To było nowe doświadczenie, jakże odmienne od dotychczasowej pracy. W tej nowej szkole Krzysztof dosłownie zabłysnął swoimi umiejętnościami oraz niezwykłym podejściem do ludzi i pracy. Szybko zyskał sympatię nauczycieli i uczniów. Nauczycielki z przyjemnością zapisywały się na kursy obsługi tablic interaktywnych, a uczniowie, dotąd dość oschle i protekcjonalnie traktowani przez dotychczasowego nauczyciela informatyki, również przejawiali wyrazy sympatii do tego nowego profesora. Krzysztof zabłysnął wiedzą techniczną, a na jubileusz szkoły stworzył ciekawą prezentację medialną. Wydawało się, że w tym miejscu Krzysztof spokojnie doczeka rezultatu spraw sądowych, a przy okazji trochę zarobi. Nie dane mu było zaznać spokoju. Wystarczyła jedna niezadowolona osoba, aby runął ten misterny plan. Tą osobą był drugi nauczyciel informatyki, nazwany przez Krzysztofa Dziadem Chmielnym. Wspomniany osobnik poczuł się zagrożony i zaczął działać podobnie jak szkoleniowiec w wielkiej firmie handlowej, w której Krzysztofowi podkładano nogę. Krzysztof wyraźnie dawał mu do zrozumienia, że w tej szkole jest tymczasowo i nie ma zamiaru z nim konkurować. Nie był zresztą w stanie konkurować z dziadem Chmielnym, bo on był na swoim podwórku. Stworzył w tej szkole dwie pracownie informatyczne oraz sieć komputerową i znał dosłownie każdy kąt, każde urządzenie. Dziad Chmielny trzymał w swym ręku sznurki, o jakich nie wiedział właściciel i dyrektor tej szkoły. Monitorował elektronicznie całą szkołę i czynił to nawet z domu. Pomimo wielkiej przychylności dyrektora oraz innych nauczycieli, dziadowi Chmielnemu udało się podkopać wiarę dyrekcji w kompetencje Krzysztofa. Wymęczony sprawami sądowymi oraz opieką nad umierającym ojcem, Krzysztof nie miał siły na konkurowanie z bystrym, trochę złośliwym i zadufanym w siebie człowiekiem. Krzysztof zdawał sobie sprawę, że w tej nowej szkole sytuacja większości nauczycieli jest nie do pozazdroszczenia.
W zasadzie tylko córka dyrektora oraz jeszcze dwie osoby, z dziadem Chmielnym włącznie, miały zapewnioną umowę na czas nieokreślony. Pozostali nauczyciele pracowali na krótkoterminowych umowach. W szkole nie obowiązywała karta nauczyciela. Wiele socjalnych uprawnień zdobytych przez związki zawodowe tutaj nie obowiązywało. Związanie się na stałe z takim miejscem pracy oznaczało codzienny wielki stres i niepewność, czy w następnym miesiącu będzie się zatrudnionym. Tego stresu nie rekompensowała pensja trochę wyższa niż w szkole publicznej. Zatem pracowało tu wielu nauczycieli, którzy stałe miejsce pracy mieli w innym miejscu lub nauczyciele, emeryci, którzy byli już zabezpieczeni socjalnie. A Krzysztof nadal dostawał zasadnicze uposażenie ze szkoły, z którą prowadził sprawę sądową. Szkoła prywatna była w tym momencie poligonem, na którym nadal ćwiczył swoje umiejętności i miejscem, gdzie uzyskiwał dodatkowe dochody. Więcej godzin spędzał naprawiając sprzęt niż prowadząc lekcje, ale coraz bardziej dokuczający kręgosłup uniemożliwiał już wiele czynności. Krzysztof poczuł, że dosięga go starość, która charakteryzuje się codziennymi bólami. Te dolegliwości zaczęły na tyle przeszkadzać, że nie mógł pokazać wszystkich swoich umiejętności. W pewnym momencie kilka spraw nałożyło się na dłuższą nieobecność w pracy. Problemy ze zdrowiem, opieka nad umierającym ojcem oraz niespodziewana wygrana w kolejnym konkursie, czyli wycieczka do Włoch. Dziad Chmielny wykorzystał od razu tę nieobecność, sugerując dyrektorowi, że Krzysztof unika pracy, a dzieci z powodu jego absencji bardzo cierpią i Krzysztofowi nie uda się dokonać klasyfikacji uczniów. To była nieprawda, bowiem Krzysztof, spodziewając się pewnych wydarzeń, bardzo szybko i starannie przerobił wymagany materiał nauczania, a także wystawił odpowiednią ilość ocen.
Wkrótce zakończyła się sprawa w sądzie pracy i Krzysztof sam zrezygnował z dalszej pracy w tej szkole, chociaż dyrektorowi wydawało się zapewne, że to on sam podjął tę decyzję i dał mu wypowiedzenie. Krzysztofa mało już obchodziło, co, kto i kiedy o nim pomyślał w tej szkole, a już najbardziej w nosie miał opinię dziada Chmielnego.